Jezus powiedział do swoich uczniów: to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan, powróciwszy, zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w sercu: mój Pan się ociąga z powrotem, i zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Ale bądźcie gotowi. Jak się przygotować na godzinę, której się nie domyślamy? Święty Paweł dzisiaj mówi, że otrzymał od Boga łaskę, żeby objawiać niezmierzone bogactwo Chrystusa, niezgłębione bogactwo Chrystusa i wydobyć na światło, czym jest wykonanie tajemniczego planu ukrytego przed wiekami w Bogu, które teraz zostało Jemu objawione, Kościołowi objawione. Bo istnieje rzeczywiście godzina przychodzenia Chrystusa, której wielu się nie domyśla. I tą godziną są te wydarzenia, które do nas przychodzą. Nie?
Trudno odkryć o własnych siłach, bez łaski, której Bóg chce nam udzielić, że te wydarzenia, które krzyżują nasze życie, są tymi momentami, w której przychodzi Chrystus. Ale to jest właśnie ta godzina, której ludzie się nie domyślają, ale którą my dzięki łasce możemy poznać. I Pan, który nam udzielił tej łaski, żeby objawiać to niezgłębione bogactwo Chrystusa, postawił nad swoim domem, nad swoją rodziną. My wiemy, że wszyscy ludzie są Jego dziećmi. Są Jego dziećmi, które kocha, które stara się prowadzić do siebie, które chce zbawić, to znaczy doprowadzić do swojego domu, posadzić przy stole, żeby miały życie i miały je w obfitości. I nie dopiero po śmierci, ale już tu na ziemi, żeby mogły być szczęśliwe. I nam zlecił pewną misję. Ja to słowo odczytuję do siebie jako prezbitera, ale myślę, że tak samo to słowo odnosi się do nas wszystkich. Jesteśmy uczniami Chrystusa, jesteśmy Jego Kościołem i On Kościół postawił nad domem. Wchodzimy w tą misję sługi Chrystusa, który przyszedł na ten świat, dlatego że Ojciec pragnie zbawienia człowieka i dał się posłać. I teraz istnieje to niebezpieczeństwo, które my ciągle mamy, czy to ja jako prezbiter, czy też jako rodzice wobec swoich dzieci, wobec swojej rodziny, w sąsiedztwie, w którym mieszkamy, w naszych wspólnotach, w których jesteśmy, czy też jako Kościół, na przykład jako parafia tutaj, ten Kościół, który się gromadzi w tym miejscu, wobec tej dzielnicy, w której mieszkamy, mamy pewną misję do spełnienia, żeby dawać, wydzielać żywność tym ludziom, to znaczy, żeby karmić ludzi. To znaczy, my nie jesteśmy powołani do tego, żeby mówić o Chrystusie jako kimś, który przyszedł wymagać, To jest Słowo Boże, to nie ja mówię. To Chrystus mówi dzisiaj. Tylko nas postawił, mnie postawił wobec was, was postawił wobec waszych dzieci, wobec wspólnot, w których jesteście. Nas jako Kościół postawił wobec Zamościa, tutaj wobec Piły, postawił nas, żebyśmy wydzielali żywność, to znaczy, żebyśmy karmili tych ludzi, żebyśmy objawiali to, co mówi święty Paweł, niezgłębione bogactwo Chrystusa. To znaczy, żebyśmy otwierali im ten dostęp do Chrystusa, który przyszedł, żeby dawać życie. Do tego Chrystusa, który do nas przychodzi na każdej Eucharystii w taki sposób, że mówi, to jest moje ciało połamane, bierz, jedz. To jest moja krew wylana, bierz, pij. I to jest ta niesamowita rzecz. Ja myślę, że za bardzo może skupialiśmy się na tym i mieliśmy pewne wyobrażenia też my jako prezbiterzy za dużo udzielaliśmy informacji o Chrystusie. Mówiliśmy, co robić, czego nie należy robić. Uczyliśmy sposobów zachowania, uczyliśmy sposobów pobożności, a może za mało dawaliśmy jeść. Ja myślę, że to jest to słowo też, które się odnosi do rodzin. Że mówiliśmy, trzeba chodzić do kościoła, trzeba robić takie rzeczy, nie wolno jeść mięsa w piątek, trzeba się spowiadać. Mówiliśmy, co trzeba robić, ale to pytanie przychodzi do mnie, myślę, do nas tutaj, jak wszyscy jesteśmy, do rodziców, ale także do rodzeństwa. Najstarsze rodzeństwo też ma pewną misję wobec młodszego swojego rodzeństwa. Wobec nas jako Kościoła, jako parafii tutaj w tym miejscu. Objawialiśmy to niezgłębione bogactwo Chrystusa, Jego miłość, Jego miłosierdzie, życie, które się udziela. Mogli dotknąć tych ran Chrystusa, tak jak Tomasz, który mówił, nie wierzę, przyszedł Chrystus, nie wierzę. Jak nie wsadzę palca w rany, co to znaczy? To znaczy doświadczyć Go poprzez przebaczenie. Rany. Chrystus nosi rany, bo wziął na siebie nasze grzechy, dał się zranić. Nie, objawić to niezgłębione bogactwo Chrystusa, to znaczy nosić rany. Objawiać to, że Chrystus zwyciężył śmierć. W jaki sposób? Wkraczając w śmierć, biorąc na siebie te wydarzenia, nie przeklinając Boga, kiedy przychodzą trudne doświadczenia.
Niezgłębione bogactwo Chrystusa. Ale żeby móc być postawionym i rzeczywiście nie zwątpić, bo to jest pokazane o tych, którzy Pan zwleka, Pan nie przychodzi, wobec tego jedz, pij i używaj, bo to życie jest dzisiaj, więc muszę z tego życia wycisnąć maksimum przyjemności dla siebie. Co pozwala czekać, co pozwala mieć tą cierpliwość, czyli zdolność cierpienia, co daje tą zdolność, tą cierpliwość, żeby doświadczyć, że Pan jest przy mnie, że Pan mnie przeprowadza ze śmierci do życia. Odkryć dla siebie to niezgłębione bogactwo Chrystusa. To znaczy odkryć w tym spotkaniu z Chrystusem Jego miłość do mnie. Odkryć tą prawdę. Jezus, moja miłość, moja miłość. Jak w małżeństwie jest miłość, pamiętacie, jak człowiek był zakochany, to był gotowy robić takie wariactwa, do których może dzisiaj nie jest już zdolny, może fizycznie nie jest zdolny, nie? Był gotowy iść na koniec świata, zostawić wszystko. Nic się nie liczyło. Nieważne było, byle być z tą osobą. To jest to odkryć niezgłębione bogactwo Chrystusa. I do tego nas dzisiaj Słowo zaprasza. Odkryć dla nas, żebyśmy wreszcie mogli żyć. Mogli odkryć to, o co wołaliśmy w tym wersecie na początku. Żebym był dla Ciebie jak źrenica oka. To jest prawda. Jesteśmy źrenicą oka Boga. Tak mówi Słowo. Odkryć tę prawdę. Cóż może mi się stać? Bóg mnie kocha. Potwierdził to pieczęcią Ducha Świętego. Obyśmy mogli odkryć dzisiaj w tej Eucharystii, kiedy Chrystus będzie przychodził do nas i mogli naprawdę mówić za tym wielkim świętym Ignacym Antiocheńskim: Jezu, moja miłości.